Hej, łobuzy!
Wróciłam właśnie do czarnych paznokci i powiem wam, że się świetnie czuję w krótkich paznokciach, jak są właśnie czarne, albo czerwone, albo czarne. To są moje dwa ulubione kolory na krótkie <laughs> pazury. Także znowu czerń. Chyba jesień już czuję. Oj, coś ostrości nie mamy. Mamy czy nie? O, mamy ostrość. Jak widzieliście, chwilę posprzątałam, mam ogarnięty prawie cały dom i jadę po Darka, słuchajcie, na dworzec. Jeszcze wpadnę wcześniej do biura, bo coś tam podobno na mnie czeka. Do filmów, jeszcze po drodze wpadnę do taty do pracy. Także taki dzień, wiecie, jeżdżenie po mieście. A gadałam wcześniej z Szusz i obie stwierdziłyśmy, że nie chce nam się dziś nagrywać. Filmy mamy nagrane do przodu, więc dziś jest dzień bez nagrywania. Hejo, jestem już w mieście. Idę do biura i słuchajcie, jaka śmieszna sytuacja. Miałam w ogóle przejścia z Uberami, ale to już inna sprawa. <laughs> Ale drugi pan Uber, jeden mi się trafił nieogarnięty, a drugi ogarnięty. Śmieszna sytuacja, bo założyłam nową koszulę z Zary, którą kupiłam razem z Bugi i z Oleśką. O taką oto. I słuchajcie, pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby na metce papierowej było co innego niż na metce wszywanej w Zarze. W ogóle poczułam się jak na zakupach od Chińczyka dosłownie. W ogóle inne rozmiary, w ogóle. I to 3 rozmiary różnicy. Także nie mam <laughs> pojęcia, jaką koszulę kupiłam, ale najważniejsze jest taka duża i luźna. Spoko. Sobie wcisnęłam tutaj w spódniczkę. No, także uciekam do biura, a później jadę po Darka. I mam zamiar mu zrobić fajną niespodziankę, słuchajcie, bo Darek był na ważnych nagraniach w Poznaniu i był bardzo zestresowany. Zobaczycie za jakiś czas rezultaty, bo to było kręcone z całą ekipą. <laughs> Bardziej skomplikowana sprawa. I niedługo wam pokażę, więc chciałam po prostu, żebyśmy miło spędzili czas. No długo się nie widzieliśmy. 3 dni wcześniej ja byłam na wyjeździe, także prawie tydzień się nie widzieliśmy. Więc chcę mu zrobić niespodziankę i iść w fajne miejsce później. I doszliśmy na Nowy Świat. O, proszę bardzo, ale wiecie co, pogoda jest taka dziwna. W ogóle wystawiłam pranie na dwór. Nie wiem, czy nie zacznie padać. Mój ulubiony stand z kwiatami, jakbyście pytali, ulubiona pani. Idziemy do biura. I strój dnia, mam nadzieję, że się wyostrzyło. Włosy jak zwykle nieogarnięte. Ta koszula ogromna, jak widzicie, ale spoko. Spódnica z H&M-u. Koszula jest, jak mówiłam, z Zary, spódniczka z H&M-u. I na nogach moje najacze, bardzo wygodne kapcie. O Jezu, aparat nam się zepsuł, się nie otwiera do końca. O, widzicie, paczuszka przyszła z L'Oreala, zaraz zobaczę, co to jest. I paczka dla Darka, <laughs> jak widzę, coś dużego zamówił. Ja się tu dziewczyn pytam, a tutaj wszystko dla Darka, więc nie wiem. Ale otwórzmy moje, Darkowi nie będę otwierać. Zawiozę mu natomiast na dworzec. Pyk. Jak farby będą, to padnę, bo to jest L'Oreal Professional. I zawsze im tłumaczę, że żeby mi farb nie przysyłali.
Zaraz zobaczymy. Co to jest? Czekajcie, wysypię, bo tak nie mam drugiej ręki. Co to jest? ProFiber Recreate Serum. Szampon i odżywka. Nie mam pojęcia, na co muszę poczytać. I jeszcze nowości z Yves Rocher. Zobaczcie. Cytrynowe jakieś. I nowe róże. Podobno wejdą w październiku i nowe cienie. No i highlighter, który ostatnio testowała Krecia w swoim filmie. Zobaczymy, czy jest fajny. I już też pokazywała, że go dostała i że będzie testować. Także okaże się. Nie wiem, czy to jest jeden z dwóch kolorów. Olciak się ze mnie przed chwilą śmiała, bo idę obładowana paczkami. Widzicie? Bo dostałam rzeczy z Yves Rocher. Zamówiłam kilka sukienek i... O, czekajcie. I niosę Darka kurtkę w tej pandzie. Znaczy to jest, podejrzewam, że to jest kurtka, bo mi mówił, że zamówił jakąś kurtkę. I znowu na Ubera i podarka na centralny. No i nie wiem, gdzie Darek. Pociąg spóźniony. A ja czekam. Nie wiem, gdzie mam czekać. No i gdzie mój mąż? Wrócił czy nie wrócił? Nie widzę go. Wrócił do mnie! Idzie tam! Wrócił! Patrzcie! Nie mogłam go znaleźć. Jest mój mąż.
Rzeczy.
Co się stało? Co tam masz? Darek rozpakowuje open boxa, robi w restauracji, bo już nie może wytrzymać. Co dostałeś?
Kurteczkę. A nie, ona jest tak złożona.
Nie, kurtkę to kupiłeś. Myślałeś, że trzy rzeczy, a tu dwie.
No.
Ciekawe, czy będzie dobra.
Jest jaka to jest duże. Nie, nie będę tego otwierać, to jest duże.
Ona jest jakaś skórzana? Tak wygląda, jakby była skórzana.
Tak, skórzana jest jedna.
<gasps> Wow, wyjmij ją.
Taka jak podobno ma Igor. Tutaj. Podobno ma Igor. Pozdrawiamy. Nie wyjmę jej teraz, bo ona jest inaczej złożona. A druga czerwona.
Dzięki. No to teraz tego nie wrzucisz. <laughs> O nie. O nie. Jakoś musimy to teraz zabrać. To jednak nie był dobry pomysł. Z łupkami i traci już ten aparat ostrość i w ogóle jest dziadowski i mam już dość tego aparatu.
Nie mów tak. To jest jeden aparat, który z nami dużo przeżył.
Jest. No, to prawda. Smacznego, kochanie.
Pysznego.
Into the great beyond us, off to the wonderful unknown.